Witamy Państwa, czyli uczestników konkursu wraz z rodzicami, ponieważ, Szanowni Państwo, konkurs jest dla Was i cieszymy się, że aż 17 prac w tym roku wpłynęło do naszego konkursu, szczególnie że konkurs jest wyjątkowy, a wyjątkowy dlatego, że wykorzystuje tak naprawdę to, czym dzieciaki współcześnie w większości żyją, czyli gry komputerowe, a z drugiej strony uczy kreatywności, wyobraźni przestrzennej.
Dzisiaj mieliśmy rozdanie nagród dla laureatów konkursu trzeciej edycji konkursu Zaprojektuj Skierniewice w Minecraft pod hasłem Zielone Skierniewice. Trzecia edycja jest takim połączeniem tych dwóch rzeczy, które były w poprzednich edycjach, czyli jakby praca odtwórcza jednocześnie z pobudzeniem kreatywności, czyli chcieliśmy, żeby w obiektach, które już w tej chwili istnieją, pojawiły się nowe elementy. Głównie chodziło nam tutaj właśnie o zieleń, o takie tereny rekreacyjne, o to, żeby nasze Skierniewice się zazieleniły. To się bardzo udało, mieliśmy ponad 50 prac, 17 uczestników, także jury miało trudną pracę do wykonania, ale cieszymy się, że młodzi ludzie pokazują swoje marzenia, że biorą udział w tym konkursie, ponieważ to oznacza, że po pierwsze jest im ten temat bardzo bliski, po drugie również, że potrafią wykorzystać grę komputerową do czegoś innego niż tylko czystej rozrywki, ale również właśnie pokazać, zaprojektować, stworzyć coś nowego, co my tutaj możemy później podziwiać. Myślimy już o kolejnej edycji. Mamy pewne plany i marzenia. Chcielibyśmy zobaczyć, jak Skierniewice mogą wyglądać w przyszłości, ale nie chcemy jeszcze zdradzać wszystkich szczegółów, także będziemy trzymać w napięciu. Liczymy również na to, że będzie bardzo duże zainteresowanie i że troszkę inaczej niż w tej edycji, że pojawią się również dziewczęta.